Impel przez większą część sezonu grał doskonale. Zawiódł jednak oczekiwania kibiców, odpadając zarówno z Pucharu Polski, jak i Pucharu Challenge. Zarówno w jednych, jak i drugich rozgrywkach wrocławianki miały szansę nawet na końcowy sukces.
Odpadłyśmy z tych dwóch pucharów, w których miałyśmy walczyć w finale. Takie było założenie. Sprawiłyśmy, myślę, nie tylko sobie, trenerom, sponsorom, ale także przede wszystkim kibicom mały zawód. Cukierki by się przydały, powinny <laughs> nie tylko nam, ale także właśnie kibicom, żeby troszeczkę osłodzić ten nastrój. Mam nadzieję, że to była tylko chwilowa zadyszka. Teraz mamy 2 tygodnie do playoffów i będziemy ciężko pracować, żebyśmy lepiej grały.
Czy słabsze występy w Pucharze Polski i Pucharze Challenge są powodem do niepokoju?
Myślę, że każdy zespół gdzieś tam notuje w swoim momencie obniżenie formy. To jest normalne, bo nie można grać cały czas idealnie dobrze. Patrząc na wyniki tego sezonu, to dużo meczów wygraliśmy, bardzo mało przegraliśmy, można powiedzieć. Oczywiście w ostatnim czasie zdarzyło nam się jednak troszeczkę więcej przegranych. Graliśmy troszeczkę w trgatkę, bo w zasadzie i w Pucharze Challenge, i w Pucharze Polski odpadliśmy w tym samym stylu, bo pierwszy mecz zagraliśmy dość słabo, potem w drugim meczu graliśmy dobrze, goniliśmy, jednak nie udało się, żeby zwyciężyć i zarówno z konfrontacji z zespołem z Dąbrowy, i z zespołem ze Stambułu. Więc teraz musimy skoncentrować się tylko na lidze. Mamy dość prosty plan, bo tylko jedne rozgrywki, jeden system grania, play-off i to jest do wywalczenia jak najbardziej dla nas.
Impel ma korzystny bilans z Muszynianką w tym sezonie. W lidze wygrał oba mecze. Pierwszy 3-2, drugi 3-1. Rywalki jednak w ostatnich dniach spisują się bardzo dobrze. Na koncie zespołu z Muszyny jest m.in. wyeliminowanie Atomu Trefla Sopot z Pucharu Polski.
Wydaje mi się, że tak dość niespodziewanie Muszyna wyeliminowała Sopot z Pucharu Polski. Na pewno jest to wymagający i taki rywal, który potrafi sprawić niespodziankę i walczy do ostatniej piłki, pomimo tego, że wygrałyśmy obydwa mecze w rundzie zasadniczej, to wcale nie było łatwo. No i musimy przede wszystkim myśleć o swojej dobrej grze i o koncentracji, żeby rozstrzygnąć tę rywalizację na naszą korzyść.
Drugi szkoleniowiec Impelu zdradza, nad czym zespół będzie pracować w ostatnich dniach przed play-off. Trenerzy wrocławskiej drużyny mają rozpisane już praktycznie wszystkie zajęcia.
Praca będzie polegała głównie na treningu motorycznym i na treningu siatkarskim. To na tych dwóch rzeczach. Do tego treningu siatkarskiego, tak ustaliliśmy z Ture, on dołoży dużo aspektów taktycznych gry i na tym będziemy pracowali. O szczegółach najpierw myślę, że zawodniczki się dowiedzą, a potem będziemy mówili coś Państwu. Także tak to wygląda. Mamy dość intensywny tydzień, bo będziemy pracowali w zasadzie 3 dni, gdzie będziemy trenowali 2 razy dziennie, potem będziemy mieli jeden dzień przerwy, potem znowu 3 dni, 2 razy dziennie treningi, potem dzień przerwy i w zasadzie już do meczów będziemy trenowali cały czas 2 razy albo jeden raz dziennie, więc taki dość intensywny okres, w którym planujemy znowu zebrać siły i możliwości, żeby grać dobrze.
Pierwsze mecze ćwierćfinału Mistrzostw Polski z Muszynianką 17 i 18 marca w hali Orbita. Rywalizacja potrwa do 3 wygranych.